Witajcie, Edukacja na maxa z tej strony. Dzisiaj kolejny odcinek serii trików informatycznych. No i tak jak widzicie, tematem dzisiejszego odcinka jest jak zabezpieczyć dokument hasłem. Czyli żeby osoby niepożądane nie mogły go otworzyć, a przynajmniej miały utrudniony, utrudniony start do, te, do, te, do tego. Ja to tutaj przekażę, pokażę na przykładzie Worda dwa tysiące siedemnaście. I tutaj zazwyczaj opcję do zabezpieczenia hasłem znajdziemy, znajdziemy w tym pierwszym menu tutaj po lewej stronie, yy, niezależnie od wersji Worda. I tutaj mamy, w przypadku u mnie mamy tutaj opcję przygotuj, mamy tutaj zaszyfruj dokument. No dobra, dajemy mu hasło, powiedzmy, niechby to będzie hasło młody mamut. Sprawdźmy, czy na pewno dobrze pisaliśmy. Młody ma. Ach, może jeszcze raz. No dobra. A tutaj prosi o potwierdzenie mnie nas jeszcze, więc młody. Jak widzicie, tutaj dostało to, przypis został. Teraz może go jeszcze zapiszę sobie gdzieś na pulpicie i sprawdźmy, jak to wygląda. A tutaj. I zobaczcie, teraz żeby taki plik otworzyć, muszę wpisać hasło. Najpierw piszę niepoprawnie hasło, młody. Hasło niepoprawne, plik się nie, nie chce otworzyć. No dobra. To wpiszmy młody mamut. Młody mamut. Jak widzicie, plik nam się otwiera. Yy, tak więc, jak widzicie, nie jest to w ogóle ani trochę trudne. Yy, a może dla komuś to się to przyda. Kiedy zabezpieczamy hasłem? Najczęściej kiedy mamy dane wrażliwe, dane specjalne, tak, i wysyłamy je mailem. I jeżeli nie chcemy, żeby, jeśli nie chcemy, żeby niepożądane osoby te, tego, ten plik nam otworzyły. Zobaczmy, bo to zasadniczo rzecz biorąc, nie wiem czy wiecie, ale działa to tak samo nie tylko w Wordzie, ale także w Excelu czy PowerPoincie. Tutaj też mamy przygotuj, zobaczcie. Mamy także inne opcje. Możemy na przykład osobom zmienić yy, dać ograniczenia, to może w innym odcinku. Ale jak widzicie, tutaj w Excelu mamy także możliwość zabezpieczenia hasłem i tak samo jest to w PowerPoincie. Jak widzicie, nic trudnego. Film co prawda był krótki, ale mam nadzieję, że yy, cały ten problem, który tutaj był zawarty, udało mi się na ten problem Wam pomóc odpowiedzieć. Dzięki serdecznie za oglądanie, pozdrawiam, zapraszam do subskrybowania i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.